Cześć, tu Paweł, Audiomagic. Dzisiaj porozmawiamy sobie o słuchawkach R H A M A siedemset pięćdziesiąt. Model ten obecnie jest na rynku już od kilku lat, ale ciągle cieszy się niezłym powodzeniem. E, jeżeli chodzi o słuchawki w przedziale do około pięciuset złotych, jest wciąż bardzo popularnym wyborem. Warto zacząć od opakowania, ponieważ szkocka firma R H A wydaje mi się, że opanowała tak zwany unboxing experience do perfekcji. Pudełko jest schludne i nowoczesne, a sam sposób odpakowywania słuchawek jest dosyć oryginalny. W środku oprócz samych słuchawek znajdziemy całą masę papierologii, e, bardzo bogaty komplet tipsów oraz etui. Jeżeli chodzi o tipsy, to mamy tutaj do wyboru następujące. Jest pięć rozmiarów zwykłych silikonowych nakładek, dwa rozmiary silikonowych nakładek tak zwanych B-flange, czyli z podwójnym kołnierzem oraz dwie pary pianek. Cześć Filip. Filip, ja powinienem w tym momencie rozmawiać o słuchawkach, a nie wiem, mam rozmawiać o tobie? Masz jakiś problem? Chcesz się z czymś podzielić? Chcesz coś powiedzieć? Halo? Mhm. Tyle miłości. Tyle miłości. Tak więc jak sami widzicie, ten zestaw jest dosyć bogaty. Tutaj R H A dało nam praktycznie wszystko, czego potrzebujemy. E, jeżeli chodzi o wykonanie słuchawek, to stoi ono na bardzo wysokim poziomie. Całe kopułki wykonane są z metalu, y, siedzą te słuchawki bardzo wygodnie w uszach. Jeżeli chodzi o kabel, to jest on standardowej długości jeden przecinek dwa metra. Jest ogumiony, ma w zestawie też pilot, ponieważ ja mam tutaj wersję M A siedemset pięćdziesiąt i, która różni się od M A siedemset pięćdziesiąt tym, że ma wbudowany pilot na przewodzie. Konstrukcja słuchawek to tak zwane O T E, czyli over the ear. Znaczy to mniej więcej tyle, że wkładając słuchawki do uszu, kabel zamiast iść prosto w dół, zahacza jeszcze wokół waszych uszu. Bardzo dobrze działa to na wygodę, na to, żeby słuchawki pewnie siedziały w uszach i niweluje to również efekt mikrofonowy, czyli jak kabel pociera wam tutaj o ubranie, e, to te dźwięki nie przedostają się tak łatwo do słuchawki.
Słuchawki są bardzo łatwe do wysterowania, czyli możecie je podłączyć do telefonu i do odtwarzacza przenośnego, ale jeżeli chcecie lub macie taki kaprys, możecie go pod-, je podłączyć też do stacjonarnego wzmacniacza słuchawkowego, który nie ma żadnego problemu. Słuchawki całkiem nieźle się skalują, czyli tak naprawdę im lepsze źródło im zapodamy, tym ten dźwięk będzie lepszy. A co do samego dźwięku, one zyskały swoich sympatyków przede wszystkim tym, że jest to połączenie takiej neutralności i rozrywkowości. M A siedemset pięćdziesiąt grają na delikatnym planie V, nie jest to żadne ekstremum, e, ani bas, ani góra nie są podbite w jakichś tam oszałamiających ilościach. Jeżeli chodzi o reprodukcję detali, to tych detali jest całkiem dużo, zwłaszcza jak na słuchawki w tym przedziale cenowym. E, możemy tutaj liczyć po prostu na lekkie podbicie na basie na górze, co powoduje, że słuchawek przy-, słucha się przyjemnie, nie, on, nie są one tak bardzo neutralne i tak bardzo nudne, aczkolwiek nie jest to ekstremalne. Ludzie najczęściej cenią je właśnie za to połączenie detaliczności i fanu, czyli są to słuchawki, które grają bardzo poprawnie i dają Wam dużą, y, ilość szczegółów, ale przy tym nie próbują być takie studyjne, suche, równe, y, są delikatnie podbite na skrajach, dzięki czemu ta muzyka brzmi fajnie, rozrywkowo, ale dalej przekazuje nam tyle detali, ile powinniśmy otrzymać. Nie ma produktów pozbawionych wad i tak naprawdę M A siedemset pięćdziesiąt cierpią na jedną dosyć dużą wadę, jest to brak odpinanego kabla. Tak naprawdę w roku dwa tysiące dwudziestym już większość słuchawek z tego przedziału cenowego ma ten kabel odpinany, dzięki czemu możemy sobie go wymienić na przykład na kabel zbalansowany, jeżeli wasze źródło jest zbalansowane, lub po prostu wymienić sam przewód, jeżeli on się uszkodzi. E, całe szczęście R H tutaj dało taką kontrę i mimo że słuchawki nie mają odpinanego kabla, to producent daje trzyletnią gwarancję, więc tak naprawdę możecie być w miarę spokojni. Podsumowując, M A siedemset pięćdziesiąt to jest hit sprzedaży ostatnich lat i nie ma się co dziwić. Świetne wykonanie, bardzo wysoka wygoda, e, dźwięk, który jest szalenie uniwersalny i ma naprawdę dobrą jakość w tej cenie i trzyletnia gwarancja producenta powoduje, że jest to produkt, którego tak naprawdę nie da się nie polecić.
Na końcu mamy dla Was konkurs. Wszelkie informacje dotyczące jego są w opisie tego filmu. Do wygrania są E M A siedemset pięćdziesiąt lub siedemset pięćdziesiąt i tutaj zwycięzca mógłby, będzie mógł sobie wybrać wersję, którą woli otrzymać. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki serdecznie za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Na razie.